Serdecznie witamy w drugim odcinku magazynu forBET czwartej Ligi. Wspólnie podsumujemy mecze drugiej kolejki ligowej, zerkniemy na aktualny układ sił w tabeli oraz klasyfikację strzelców, a także przekonamy się, jak wygląda jedenastka wspaniałych minionego weekendu. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy od skrótów. W jednym z najciekawszych starć tej kolejki Rominta Gołdap podejmowała ekipę z Białej Piskiej. Można jednak stwierdzić, że z dużej chmury mały deszcz. Obie drużyny radziły w tym spotkaniu nieskutecznością, a to sprawiło, że kibice w Gołdapi nie zobaczyli bramek. Tym samym Znicz zanotował drugi remis w tym sezonie, co uznać można w ich przypadku za lekki falstart. Sokół Ostróda mierzył się z Jeziorakiem Iława. Było to bardzo oczekiwane starcie przez ostródzkich kibiców, ale w ogólnym rozrachunku zawiodło. Swoją okazję po stałym fragmencie gry miał Jeziorak, ale ostatecznie pierwsze czterdzieści pięć minut nie przyniosło bramek. W pięćdziesiątej pierwszej minucie czerwoną kartkę zobaczył Kacper Kłosowski i Jeziorak zmuszony był kończyć mecz w osłabieniu. Gospodarze mieli jeszcze dogodną szansę, by strzelić gola, ale snajperskiego instynktu zabrakło Kacprowi Nowickiemu. Ostatecznie spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. W Giżycku doszło do starcia dwóch zespołów, które wygrały swoje pierwsze mecze. Mamry podejmowały Tęczę Biskupiec. W trzydziestej siódmej minucie Adam Kun uprzedził biskupieckich obrońców i dał swojej drużynie prowadzenie. Jak się później okazało, była to jedyna bramka w tym meczu i Mamry mogły cieszyć się z wygranej. Próbująca otrząsnąć się po ostatniej porażce Granica Kętrzyn grała z rozpędzonym Startem Nidzica. W sześćdziesiątej siódmej minucie znakomicie z dystansu uderzył Mateusz Sobotka i goście wyszli na prowadzenie. Na trzy minuty przed końcem meczu do wyrównania z rzutu karnego doprowadził Bartłomiej Czerniakowski. Finisz należał jednak do piłkarzy Startu, a konkretniej do Macieja Komorowskiego, który dwukrotnie wpisał się na listę strzelców i zapewnił Beniaminkowi drugą wygraną w tym sezonie. Olimpia Olsztynek podejmowała rezerwy Olimpii Elbląg. Obie ekipy przegrały swoje poprzednie mecze i chciały zrehabilitować się swoim kibicom. W trzydziestej dziewiątej minucie sam na sam z bramkarzem znalazł się Aleks Kryński i Elblążanie byli na prowadzeniu. W czterdziestej piątej minucie niezdecydowanie olsztyneckiej obrony wykorzystał Igor Koziełło, ustalając tym samym wynik meczu na dwa do zera dla gości.
Pisa, która świetnie rozpoczęła obecne rozgrywki, zmierzyła się z D K S Dobre Miasto. O wyniku meczu zadecydowała jedna bramka. W siedemdziesiątej trzeciej minucie barczewska drużyna przeprowadziła świetną akcję, którą wykończył Dawid Pietkiewicz. Tym samym Pisa zanotowała niezwykle cenną wygraną i została niespodziewanym liderem rozgrywek. W niedzielne popołudnie rezerwy Stomilu wzmocnione zawodnikami pierwszej drużyny grały z Mrągowią Mrągowo. W drugiej minucie świetną akcję gości wykończył Mateusz Skonieczka i Mrągowia była na prowadzeniu. Tuż przed przerwą znakomicie w polu karnym zachował się Maciej Cichocki i mieliśmy remis. W siedemdziesiątej minucie fatalny błąd popełnił mrągowski bramkarz, a na listę strzelców wpisał się Mateusz Pajdak. Sześć minut później celnie z rzutu wolnego uderzył Łukasz Kuśnierz i doprowadził do wyrównania. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie rzut karny na gola zamienił Maciej Kotarba, a w dziewięćdziesiątej minucie wynik na cztery do dwóch dla olsztyńskiej drużyny ustalił Aleksander Baniewski. Spotkanie Concordii Elbląg z Mazurem Ełk zakończyło się bezbramkowym remisem. Nie posiadamy jednak skrótu tego spotkania, za co serdecznie przepraszamy w imieniu gospodarzy meczu. W ligowej tabeli mamy trzy drużyny z kompletem punktów. Na czele jest Pisa Primavera Barczewo, a tuż za jej plecami Start Nidzica i Mamry Giżycko. Tabelę zamyka Olimpia Olsztynek, która ma zero punktów i straciła w dwóch meczach aż osiem goli. W klasyfikacji strzelców na czele pozostaje napastnik Olimpii Olsztynek Krystian Kinicki, który już w pierwszej kolejce obecnego sezonu zapisał na swoim koncie hat-tricka. Po dwie bramki strzelili Paweł Dymiński z Mamry Giżycko, Piotr Karłowicz z Tęczy Biskupiec, Sejo Nakamura z Pisy Primavera Barczewo, Tomasz Śnieżawski z Sokoła Ostróda oraz Maciej Komorowski ze Startu Nidzica. Tak natomiast prezentuje się najlepsza jedenastka drugiej kolejki forBET czwartej ligi. W bramce Maksymilian Smoliński, Mazur Ełk. Linię obrony tworzą Artur Kostrubski, Pisa Primavera Barczewo, Maciej Izdebski, również Pisa Primavera Barczewo, Błażej Drężek, Mamry Giżycko oraz Paweł Kolcz, Jeziora Kiława. W pomocy Maciej Komorowski, Start Nidzica, wybrany zawodnikiem kolejki, Paweł Gruziński, Rominta Gołdap, Mateusz Sobotka, Start Nidzica, Aleks Kryński, Olimpia dwa Elbląg, a także Radosław Bukacki, Concordia Elbląg. W napadzie osamotniony Mateusz Pajdak ze Stomilu dwa Olsztyn. W tym odcinku magazynu to już wszystko. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału YouTube'owego, a także śledzenia profili W M Z P N w social mediach, aby pozostać na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami piłkarskimi w naszym regionie i śledzić losy naszej ukochanej i jedynej takiej czwartej. Za dziś dziękujemy i do usłyszenia za tydzień.